Bardzo ważne w technikach osteopatycznych jest rozpoczęcie pracy od miednicy. Gdy mamy miednicę sztywną, możemy sobie wnioskować, że problem jest w obrębie właśnie miednicy, na przykład na mięśniach pośladkowych lub któreś z jelit jest napięte. Sprawdzimy sobie najpierw u pacjenta napięcie jelita cienkiego i jelita grubego. Cześć, nazywam się Michał Roszak, jestem fizjoterapeutą w Ortho Sport Clinic w Koninie. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o technikach osteopatycznych, które bardzo często wykorzystuję w pracy z moimi pacjentami. Sprawdzimy sobie ruchomość przepony oraz klatki piersiowej. Ta terapia, którą chcę wykorzystać, technika osteopatyczna, musi być poprzedzona bardzo dokładnym, wnikliwym wywiadem z pacjentem, który jest przeprowadzany na pierwszej wizycie. Po dokładnym wywiadzie przechodzimy do badania od miednicy, przechodzę na narządy wewnętrzne, klatkę piersiową, kręgosłup szyjny, piersiowy, lędźwiowy oraz oczywiście kończyny dolne, kończyny górne. Na pierwszej wizycie już jest wstępna terapia, która powinna przynieść efekty, które sobie zaplanuję i po dwóch, trzech wizytach, gdzie wykorzystuję właśnie te techniki osteopatyczne, powinien być praktycznie 100% efekt u pacjenta i wyeliminowanie problemu. Bardzo ważnym miejscem w osteopatii jest okolice czwartego żebra, ponieważ na tej wysokości wychodzą kąty żylne. Jest to bardzo często miejsce, gdzie pacjent ma napiętą tkankę i wtedy krew może szybciej wydostać się na obwód i doprowadzić do miejsca problemu pacjenta. Zapraszam Was serdecznie do Ortho Sport Clinic w Koninie.